No, ja wspominam to, że to była naprawdę ciężka walka, dlatego że no, rozbicie na te kilkadziesiąt cukrowni, to tak zwane 3S się nazywało. Samodzielna, samofinansująca i no trzecie zapomniałem, <laughs> jakie to jest S. No i właśnie to doprowadziło do jakby, no, zdołowało wszystkie zakłady cukrownicze. Więc zaczęliśmy poszukiwać, jak mnie tam wybrano do władz w cukrowni na przewodniczącego Rady Pracowniczej, Komisji Zakładowej Solidarności, więc zaczęliśmy poszukiwać no, wyjścia z tej sytuacji. No i wtedy właśnie pojawiało się bardzo dużo osób, którzy no, chcieli na tym coś zarobić, ugrać, no, obłowić się nawet. No i opowiem taki epizod, że pojawił się u nas prezes, który został powołany w piątek przez Radę Nadzorczą, która była też, składała się z polityków. I ja widząc, że i w jego expose i zresztą znaliśmy jego z takich różnych wypowiedzi, że jest związany bardzo mocno z tym koncernem Südzucker, więc zadzwoniłem do pana Lubasia, kolegi mojego, że jest powołany właśnie dyrektor, bo tam było kandydatów kilku, ale jednak rada wybrała jego, bo pewno byli już umówieni. Więc zadzwoniłem i w poniedziałek rano, proszę sobie wyobrazić, że w poniedziałek rano pan, znaczy kolega Lubaś zdołał ściągnąć ze wszystkich cukrowni ze wschodnich tych, jakby z tej strony Wisły, ze wszystkich cukrowni do Werbkowic i zadziałaliśmy tam właśnie tym protestem. Bramy były pozamykane i ten prezes się więcej nie pojawił. To już był wstęp taki do tego, że chcemy jednak innego sposobu prywatyzacji, nie jakiś tam przez pośredników. No i potem zaczęły się rozmowy Jak to zrobić? No mówię, że tam u nas pojawiał się jeden dyrektor, drugi dyrektor, no ale trzeba było się z nimi rozstać, dlatego że też mieli wizję jakiejś tam prywatyzacji przez konsorcjum jakiś niewiadomego pochodzenia. No więc wtedy poszukiwaliśmy tak wspólnie, nie? Ale jak został utworzony, bo z tego powodu, że się bardzo te cztery holdingi powstały na całą Polskę, więc uważano, że te holdingi wtedy nie będą tak konkurować między sobą, więc uważano, że to będzie dobre dla cukrowni. Niestety te holdingi też, tam ludzie się znaleźli, którzy też próbowali właśnie w jakiś sposób, jak nie po prostu cały holding sprzedawać, to próbowali przepchnąć to pojedynczymi cukrowniami do, wiadomo, ZIT cukru. No klimat był trudny, dlatego że jak brakowało, na przykład myśmy myśleli o polskim cukrze, jak rozmawialiśmy o tym, że no to wśród pracowników nawet zastąpiono mi drogę i mówiono tak: skąd weźmiesz pieniądze na zapłatę za surowiec, za buraki plantatorom? Więc to był bardzo trudne pytanie, znaczy klimat. I człowiek się zastanawiał, no bo masz te miliardy, Niemcy mają, a ty nie masz, żeby zapłacić. Bo wiadomo, że były rozłożone płatności za buraki na raty, po dostawie, to aż było na drugi rok gdzieś tam w czerwcu czy w lipcu, czy w maju były jeszcze ostatnia rata płacona. No bo w takiej trudnej sytuacji znalazły się wszystkie cukrownie. Więc to było trudne. Ale no, nie poddawaliśmy się, próbowaliśmy to. No więc jeszcze chcąc nas jakoś no, rozbić, więc ten holding, cały Lubelską Małopolską Spółkę Cukrową podzielono na grupy. I cukrownia Werbkowice znalazła się w tak zwanej wschodniej grupie. To cztery cukrownie były: Klemensów, Strzyżów, Wożuczyn i Werbkowice. I wtedy No, przystępuje, zgłosili się Francuzi potem, ale to była tylko mistyfikacja, bo Francuzi w ogóle nie chcieli tego. I zakupili na przykład Śląską Spółkę Cukrową, gdzie za pół roku odsprzedali to, przekazali Niemcom, odsprzedali im. To była tylko takie, bo wiadomo, że no, woleli ludzie Francuzów jak Niemców. No i myśmy tutaj twardo stali na stanowisku i dochodzi do, jakby te grupy są do prywatyzacji, więc dochodzi do tego, że no co związki zawodowe mogą prywatyzować? Ano to chociaż pakiet socjalny ustalili, żeby w umowie, to wywalczyliśmy, że w umowie tej sprzedaży pakiet socjalny był uwzględniony. A w pakiecie socjalnym to, jak wiadomo, mydło, ubrania, to oni się wszystko podpisywali pod tym. Najważniejsze dla nich było okres gwarancyjny zatrudnienia. Obojętnie w jakiej cukrowni. Okres zatrudnienia, bo wiadomo było, że będą zamykać cukrownię, czy tam restrukturyzować, więc ten okres zatrudnienia. I doszło do tego, że my wyszliśmy z propozycją 60 miesięcy okres zatrudnienia, a to jest 5 lat, cały czas się trzymali 25, 30, potem zgodzono się na 30, chyba 2 miesiące, już nie pamiętam dokładnie, 35. No i myśmy znaleźli sobie do tego pakietu, więc pana z tytułem doktora, człowieka, który naprawdę się znał na prawie pracy, więc zaczęliśmy te rozmowy z Niemcami. Grupa Niemców i z każdej tej z czterech cukrowni było po jednym przedstawicielu, bo przeważnie po dwa związki jest, więc po dwóch przedstawicieli z cukrowni było, że będą pilnować swojego interesu. Więc jak doszło już do tej kilka dni, drugi tydzień negocjujemy i o ten okres zatrudnienia się rozbija cała sprawa. No i w pewnym momencie widzę, że pan, który naszą stronę miał trzymać, mówi, że to trzeba kończyć i na tych 30 tam kilku miesiącach ten okres zatrudnienia. No i ja mówię tak, no to z której strony on jest przedstawicielem, czy związków zawodowych, gdzie my mu płacimy za ten doradztwo, czy niemieckiej stronie. Zawołał mnie na rynek, na piwo i mówi, że z wszystkimi jest dogadane, że każdy z tych przedstawicieli związków zawodowych dostaje Przysłowiowy domek z ogródkiem w Lublinie. No to tak myślę sobie tam wtedy 500 000 złotych. Także na tym polegała ta cała walka. No myślę, że determinacja akurat kilku osób, determinacja, szczególnie Stasia Lubasia, ale i wśród posłów też, jak Gabriela Janowskiego, to doprowadziło do tego. To była taka silna determinacja ludzi nieprzekupnych, nie poddających się czemuś i właśnie to było ten. I wtedy właśnie jak to oni zaproponowali ten domek z ogródkiem w Lublinie, no po prostu rozwiązałem umowę z tym panem przedstawicielem związków zawodowych, jakim był doradca z uczelni i po prostu no, poszliśmy, zadzwoniłem do Stasia, przyjechał i zaczęliśmy poważnie rozmawiać. Oni już wtedy, grupa, te dwie grupy, które jeszcze były, południowa i no nie wiem, to była północna, czy jak wschodnia, zachodnia, nie, północna chyba. I oni już rozmawiali o tym polskim cukrze. Więc dołączyliśmy, to już urwał się i ten całe negocjacje w sprawie pakietu się urwały i weszliśmy w sferę tego strajku, o którym Stanisław już więcej powie na pewno i tego. I te 63 dni tam właśnie przebywaliśmy w spółce, gdzie no, odwiedzali nas i dziennikarze, ale to tak nie za bardzo z tej strony, że tego. Myślę, że to jest, no trzeba było dużej odporności, dużej takiej gruboskórnym być, żeby to przetrwać, bo były groźby takie, że gdzie my prowadzimy to wszystko, że te zakłady w końcu będą świeciły pustkami, nikt nie będzie siał buraków, nikt nie będzie produkował cukru, bo nie mamy pieniędzy. No niestety pieniądze się znalazły i jak wiemy, doszliśmy do takiego punktu, gdzie już no, była okupacja gabinetu premiera. No tam myślę, że <laughs> najwięcej pan poseł Gabriel Janowski z nami był także, że dużo to opowie o tym.
Ja myślę, że nie ma, no, żeby choć myślę troszkę gdzieś sobie coś, że lepiej bym zrobił. Nie, nic nie było takiego. No jak wiemy, że jeden drugiego wspierał, szczególnie tu Stasiu Lubaś, to jakby sąsiedzka cukrownia. Nie robił tego dla swojego jakiegoś takiego, no, tylko lokalnego, tylko chciał to, żeby na całą Polskę ta firma powstała. I myślę, że tutaj nie mamy sobie nic, ja przynajmniej nie mam sobie nic do zarzucenia, że można było to lepiej rozegrać, że takie były trudne warunki, a mimo to wszystko poszło w tym kierunku, że dzisiaj szczycimy się, jak wiemy, tym polskim cukrem i tą firmą, jaka na całą Polskę, na całą Europę świeci jakby przykładem. No, przede wszystkim to powinno być, tam nie wspominałem o tym, że jak zaczęliśmy dopominać się akcjonariatu, nie? Swojego udziału, jakby kapitału swojego, żeby ten majątek podzielić. W końcu w tej ustawie znalazło się tak, że pracownicy otrzymali 15%, rolnicy dostali 15% i Skarb Państwa dostał resztę tych akcji, bo wyemitowano akcje, więc podzielono tak. I dzisiaj na pewno, że stosunek tego akcjonariatu się zmienił, bo wiadomo, Krajowa Spółka Cukrowa na pewno część emerytów, część ludzi sprzedała swoje akcje i to był rynek, akcje były w zamkniętym jakby obiegu. Nie można ich zbyć gdzieś tam, nie były na giełdzie. One były, można było zbyć między pracownikami lub ewentualnie może je skupić spółka, gdzie w przyszłości myślę, że może do tego dojdzie, więc jeszcze silniejsza będzie, jeśli skupi od tych, co są sprzedać, żeby nie byli tam jakby pokrzywdzeni, bo są cwaniaki, że właśnie płacą grosze i wykupują te akcje.